Poniedziałek 25 stycznia, godzina około 13:22. Ja właśnie obejrzałem najnowszy film na kanale Flaming Recycling. Flaming Recycling, wybacz Flamingu, że nie mam mazaka o kolorze flamingowym. <clears throat> Biorę rękawice, porządne szwedzkie rękawice, które dostałem od Macieja z kanału Macios Casting i udaję się na sprzątanie lasu. Zostańcie ze mną. Zainwestowałem ostatnio w takie obuwie robocze na takie akcje i zaraz w nie wskoczę i idziemy do lasu, nie marnując czasu. No, już myślałem, że nie odpali nasz Lanos. Mamy tak, rękawice, mamy worki, tylko lasu nie mamy. Macieju, pozdrawiamy Macieja. Ale mamy taki park niedaleko. Taki park, który jest też jako las, może można powiedzieć. Ja tam podjadę i spotykamy się już na ścieżce i będziemy zbierać śmieci. Wszystko przez Flaming Recycling. <laughs> Pozdrawiam. Do zobaczenia za chwileczkę. Jest las, jest las, moi drodzy. Mamy tu taki w Cieszynie park, który wygląda jak las lub las, który wygląda jak park. Są też cieki wodne, gdzie z magnesem będę się wybierał. Tu jest taki park, to jest rezerwat właściwie. Rezerwat przyrody, lasek miejski nad Puńcówką. Mimo brzydkiej pogody zamierzam zrobić coś dla przyrody. Także nie wiem, czy tu będą jakieś śmieciuchy, ale mamy worek. I muszę jedną rękawiczką operować, bo nie dało się mi w rękawiczce, moi drodzy. Drzewa zwalone. Tutaj jak drzewa się obalą, to oni przycinają, jak już wcześniej wspominałem w innym filmie, tak żeby było przejście. I te drzewa sobie leżą, nie? Bo to jest rezerwat. I temu tak to wygląda. Dobra, ale przystąpmy do sprzątania, nie do opowiadania. Na razie pauzunia, włączę się, jak będą śmieci. Tutaj są kaczuszki, sobie siedzą. Tam jest taka tama dalej troszkę, znaczy tama, taki próg wodny. Ale niestety no nie ma śmieci, moi drodzy. Nie wiem, no nie wykażę się dobrą postawą dzisiaj, no bo worek ciągle pusty. Tam jest plac zabaw, może tam pójdziemy pozbierać, nie wiem.
Są tu fajne tereny, takie właśnie kilka parków połączonych, sporo wody takiej, więc na magnes też jest miejsce, moi drodzy. Mam nadzieję, że jakiegoś śmiecia znajdę jednego chociaż. Chociaż pod tym śniegiem nie wiem, jak to będzie, moi drodzy. Nie wiem, jak to będzie. A, trochę zimno w rękę, bo musiałem zdjąć rękawiczkę, żeby telefon włączyć, pauzę i wyłączyć. Nie lubię tych smartfonów, muszę kamerę nabyć sobie jakąś. Ale tania znowu to nie. No bo chodziłem przez most. Tanią nie. No bo tanią to wiadomo. Ach. Zaraz pauzę zrobię, zmienię ręki, bo mi zimno. Nie ma śmieci, moi drodzy. Będę się musiał przenieść w inne miejsce. Chyba. Tak to wygląda. Chroniąc zieleń, chronisz klimat. Coś w tym jest. Dobra. Wracam do auta i jadę gdzie indziej. Kaczuszki podpływają, bo myślą, że będę je karmił, a ja nie będę karmił. Dzisiejsza akcja sprzątania skończyła się fiaskiem, moi drodzy. No fiaskiem, no bo śnieg pada. Chciałem dobrze. Zimno w rękę. Może by tam skoczył na tą wyspę. A, jestem na wysepce. No i tak. Tereny są u nas w Cieszynie do magnesu. Są takie różne rzeczki, cieki wodne, gdzie można byłoby porzucać. Są też mosty kolejowe, tam kaczki się przesuwają. No i ten, aha, co jeszcze mogę powiedzieć? Chyba się wracam do auta, nie ma co tutaj. Dzisiejsze sprzątanie lasu nie wyszło. Po pierwsze śnieg przykrył wszystko, a po drugie chyba tu nie ma za dużo śmieci, moi drodzy. Wracam na górę. Ach. Jutro mam ważne spotkanie. Ważne spotkanie z pierwszym youtuberem na żywo, a mianowicie na ulicy Kolejowej, na parkingu przy Biedronce. Spotkam się z Technikus Channel i Scrap. Będzie to spotkanie, jeżeli się odbędzie, chyba się odbędzie. A, żadnych śmieci, żadnych śmieci tu nie ma. No i Technikus nie chce, żeby nagrywać jego twarz, ani jego samochód, więc nie będziemy nagrywać twarzy, ani samochodu. Będziemy nagrywać po prostu jakieś krajobrazy biedronkowo-parkingowe i opowiadać chwilę. No jutro będzie filmik chyba z tego na pewno. A dzisiejsze sprzątanie lasu, no las jest. Tylko tak, śnieg leży wszędzie, coraz więcej go leży. Intencje miałem dobre. O, A może to takie sprzątanie toksyn z organizmu, nie? Przejść się trochę na świeżym powietrzu, uodpornić się trochę. Pełno śmietników jest. A może zajrzymy przy okazji, co? Popatrzymy, co tam w koszu. Może jakaś puszka jest lub dwie. I wezmę se, wezmę se. Nie ma. Opakowanie po chrupkach. Tam jeszcze jednego zajrzymy, obejrzymy. Nie ma śmieci. Po pierwsze, nie spacerują teraz, bo jest brzydka pogoda, bo jest ten COVID tak zwany. I nie śmiecą, nie? Ludzie naszych tutaj cieszyńskich za bardzo. Gdzieś tam na mieście puszkę można spotkać, ale tam wiewiórka skacze, nie wiem, czy ją widać. Ale tu? Nawet w śmietniku nic nie ma. Dobra, moi drodzy. Drzewo takie fajne, pomnik przyrody. Jest pomnik przyrody. Takie drzewo fajnie poskręcane w spirale. O! Nie wyszło na sprzątanie lasu, ale spacer nam wyszedł. Dobra, nie będę opowiadał, popatrzymy, gdzie jesteśmy. Aha, jakie tu występują pomniki przyrody oraz inne gatunki drzew i krzewów. Jesteśmy gdzieś tu. No, piękna pogoda jest, nie? Szczerze mówiąc, ładnie tak. Jak śnieżek sypie, tylko śmieci nie ma. Akcja nieudana, no. Następnym razem. Nie wiem, jak to zatytułować teraz, takie sprzątanie lasu, chociaż to nie było sprzątanie lasu. Spacer. Spacer po parku, no i tyle. Wracam tą samą drogą. Jeszcze na mostku nagramy. Także jutro Technikus Channel i Scrap. Spotkanie pod Biedronką. A dzisiaj nieudane sprzątanie lasu. A dzisiaj widziałem, jak tam na tym parkingu, z którego ruszaliśmy, dwóch panów chodziło. To jest tak, Lasek Miejski nad Puńcówką się nazywa. Ten rezerwat założony w 1961 roku, 1900, dla ochrony cieszynianki wiosennej, rośliny występującej w Polsce najliczniej w okolicach Cieszyna i na Śląsku Cieszyńskim, stąd jej nazwa. Taki kwiatuszek. Z powodu tego kwiatuszka te drzewa, które się obalały tutaj, wszędzie leżą obalone i przecięte, żeby nie przeszkadzały, żeby można było przechodzić ścieżkami. A Chroniąc ten kwiatuszek, po prostu jest rezerwat, nie? Tutaj jest rzeczka. Tu z magnesem, moi drodzy, się przyjdzie. Tam jest też rzeczka, po drugiej stronie ulicy i tam dalej. Gdzieś w mieście są ze dwa cieki wodne takie. A, jest tutaj pięknie w Cieszynie. Blisko, gdzie mieszkam. Także no tyle, kochani. No. Nie będę zbierał, nie będę tutaj się wysilał, żeby wykopywać jakieś śmieci, skoro tych śmieci nie ma. Także sprzątanie lasu dzisiaj nieudane. Pozdrawiam serdecznie Flaminga. Szanuję go za tą akcję sprzątania lasu. Będę ja też to kontynuował <laughs> wtedy, kiedy będą jakieś śmieci, nie? Albo się udam gdzieś w inne miejsce, może ze szwagrem, może z żoną. W środę wyjeżdżam w trasę, także może dziś las posprzątam w Niemczech albo w jakimś innym kraju. A tu kaczuszki sobie przyparkowały, takie skulone, malutkie, nie bójcie się. Nie bójcie się człowieka. Pozdrawiam serdecznie. Do następnego zobaczenia.